Falownica jest modelem pokazującym mechanizm powstawania fal poprzecznych. Kulki symbolizują cząsteczki połączone siłami sprężystości, na przykład cząsteczki struny gitary. Wychylenie pierwszej kulki pociąga za sobą kolejną i w rezultacie obserwujemy rozchodzenie się fali. Widzimy, że poszczególne cząsteczki wykonują drgania wokół położeń równowagi, a drgania te przenoszone są do kolejnych cząsteczek ośrodka. Teraz pierwsza kulka wprawiana jest w drgania z taką częstością, aby powstała fala stojąca. Widzimy miejsca, gdzie kulki wykonują drgania o maksymalnej amplitudzie. Są to strzałki. Punkt, gdzie kulki pozostają w spoczynku, nazywamy węzłami. Zauważmy, że w punkcie odbicia od granicy ośrodka tworzy się węzeł. Natomiast kulka poruszająca się ruchem drgającym wymuszonym wyznacza pierwszą strzałkę. Fale stojące powstają, gdy nakładają się fale biegnące w przeciwnych kierunkach. Fala biegnąca w prawo opisana jest równaniem. Natomiast fala biegnąca w lewo. Zgodnie z zasadą superpozycji wychylenia cząstek sumują się. Po przekształceniach otrzymujemy: amplituda jest maksymalna, czyli występuje strzałka, gdy n jest liczbą naturalną. Amplituda jest równa zero, czyli występuje węzeł gdy.